Edward Dwurnik nie żyje. Taka szokująca informacja obiegła dzisiaj nie tylko polskie, ale i międzynarodowe media. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich artystów zmarł w wieku 75 lat. Edward Dwurnik nie stworzy już kolejnych znamienitych dzieł. W godzinach porannych przekazano pierwsze oficjalne informacje odnośnie jego śmierci. Artysta odszedł z tego świata około 8 rano. Edward Dwurnik nie żyje. Miał 75 lat. Jako pierwsza o śmierci malarza poinformowała jego córka Pola Dwurnik. Póki co przekazała ona jedynie bardzo krótką informację odnośnie tego, że jej ojciec przeniósł się na tamten świat. Na ten moment nie podano jeszcze żadnych szczegółów odnośnie potwierdzonych przyczyn śmierci. Edward Dwurnik urodził się 19 kwietnia 1954 roku w Radzyminie. Od najmłodszych lat bardzo ciągnęło go w kierunku sztuki. W latach 1963-1970 studiował malarstwo i grafikę na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Dodatkowo przez 3 lata uczęszczając na zajęcia z rzeźby. Jak sam przyznawał, początkowo nie miał pomysłu na to, jak może wyglądać jego twórczość. Przełomowym momentem w jego życiu była wystawa Nikifora, którą zobaczył w 1965 roku. Od tego punktu wpadł w ciąg niekończącej się pracy twórczej. W tym czasie powstały obrazy wchodzące w skład cyklów.
Malarskich podróże autostopem, Warszawa, czy portret. Sam wskazywał na rok 1968 jako czas, w którym stał się artystą z ukształtowanym stylem. Dwurnik za swoją twórczość został wielokrotnie nagrodzony. Na swoim koncie ma takie wyróżnienia jak Nagroda Krytyki Artystycznej im. Cypriana Kamila Norwida, Nagroda Komitetu Kultury Niezależnej Solidarności czy Nagroda Coutts Contemporary Art Foundation. Edward Dwurnik należał do jednych z najbardziej płodnych polskich artystów. W trakcie swojej kariery stworzył niemalże 5000 obrazów. To jednak nie wszystko, ponieważ był również twórcą około 14 tysięcy prac na papierze i 3,5 tysiąca grafik. Tworzył również rysunki, które zostały użyte przy realizacji animacji. Współpracował przy produkcji filmów Wawrzyniak, 360 stopni oraz Oaza. Z całej Polski napływają kondolencje i słowa pożegnania. Edward Dwurnik w ciągu swojego życia uzbierał spore grono przyjaciół. Zmarł Edward Dwurnik. Wybitny malarz. Artysta z fantazją i niezwykłym poczuciem humoru. Wiele wspomnień. Kiedyś Edward zrobił grupie przyjaciół warsztaty plastyczne. Miał dystans do siebie. Żegnaj kochany przyjacielu, napisała na Twitterze Monika Olejnik. Okazuje się, że Dwurnik nie stroił również od podejmowania bliższych kontaktów ze swoimi fanami. Pamiętam jedno spotkanie z nim, przypadkowe, przy kawiarnianym stoliku w Krakowie.
Bezpośredni człowiek, skory do rozmowy, z lekkim dystansem, ale bez wywyższania się. Malarz oryginalny, znaczący i jeden z tych, nie tak wielu w Polsce, którzy odnieśli sukces, również finansowy, opowiada jeden z internautów. Nie żyje Edward Dwurnik. To wielka strata nie tylko dla jego bliskich, ale także dla wszystkich wielbicieli twórczości tego wybitnego polskiego malarza i grafika. Dwurnik zmarł w niedzielę około godziny 8 w swoim domu w Warszawie. O śmierci Edwarda Dwurnika poinformowali jego najbliżsi. Nie podano okoliczności i przyczyny śmierci artysty. Edward Dwurnik był uważany za jednego z najwybitniejszych polskich współczesnych twórców. Zyskał międzynarodową popularność jeszcze w latach 70. Zmarły w wieku 75 lat Edward Dwurnik był postacią nietuzinkową. Budził wielkie emocje. Jego przejmująca twórczość skłaniała wielbicieli i krytyków do szerokich analiz. Nie unikał w swoich pracach trudnych tematów i często prowokował. Malarstwo i grafiki Dwurnika na zawsze już będą cennymi elementami dziedzictwa polskiej kultury. Był niepokorny, ale i wyrazisty. W wywiadach często podkreślał, że najbardziej dumny jest ze swojej córki Poli Dwurnik, która poszła w jego ślady i także maluje oraz tworzy grafiki. Przygoda Edwarda Dwurnika ze sztuką rozpoczęła się w latach 60. Zasłynął cyklem podróży autostopem. Ukończył on Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie. Przez 3 lata studiował też rzeźbę.
Dwurnika inspirowały podróże i ludzie, jak również zwykła, szara codzienność. Był świetnym obserwatorem otaczającej rzeczywistości, co podkreślali wielokrotnie krytycy i przyjaciele artysty. Edward Dwurnik był wielokrotnie nagradzany m.in. Nagrodą Kulturalną Solidarności 1983 rok, Nouvelle Biennale de Paris 1985 rok, a także wyróżnieniami Olimpiady Sztuki w Seulu 1988 rok i Fundacji Sztuki Współczesnej 1992 rok.